Sandra's matcha, moja matcha, nic z tego. Chodźcie ze mną na prawdziwą matchę w Japonii.
Kawiarnia jest zaaranżowana w tradycyjnym stylu, można tu usiąść na tradycyjnych tatami, czyli macie podłogowej z ryżowej słomy. Na niej kładzie się zabuton, cienką poduszkę lub siada bezpośrednio. Obok stoją również klasyczne stoliki. Przez wzrost globalnego popytu na matchę w Japonii występuje obecnie jej niedobór i nie jest już tak łatwo ją kupić. W tej kawiarni na przykład nie było takiej możliwości. Ja właśnie ściągam buty, bo oczywiście wybrałam stolik na tradycyjnych tatami. Od razu po zajęciu swojego miejsca dostałyśmy darmową wodę i oczywiście menu, z którego ja wybrałam matcha latte i tutaj macie cenę za dużą matcha latte zapłaciłam 600 jenów, czyli 15 zł. Nasza matcha była przygotowana za pomocą hashaku, tradycyjnej bambusowej łyżeczki. Jest ona cienka, wygięta i ma długość około 18 cm. W tej kawiarni matcha jest podawana z pięknymi obrazkami ręcznie robionymi przez panią. Spójrzcie tylko, z jaką precyzją ona to robi. Przepięknie to wygląda. Jak smakuje matcha w Japonii? To zupełnie inny poziom. Kremowa, aksamitna, z naturalną słodyczą i zero posmaku trawy czy glonów. Serio, pierwszy łyk i wiesz, że to ta matcha. Aromatyczna, intensywna, ale zbalansowana. Jeśli myślisz, że nie lubisz matchy, to po prostu nie piłeś jej w Japonii. Oczywiście, jak na Japonię przystało, toalety są tutaj też japońskie. Tak jest w każdym miejscu publicznym. Czułam spory niedosyt matchy, więc po południu udałam się do bardziej turystycznego miejsca, gdzie wypiłam matchę z syropem kokosowym i zjadłam matchowego naleśnika. Tutaj również obie te pozycje były przepyszne. No i co Wam powiem, no matcha w Japonii po prostu smakuje idealnie. A Wy lubicie matchę? Dajcie koniecznie znać.